Dzień dobry. Witam Was wszystkich serdecznie w następnym filmie na kanale K K Mehink. Wczorajsza wyprawa do jaskini, to jest ekwipunek z wczoraj, bardzo się udała. Aż jedenaście, tego nawet nie widziałem, jedenaście iridium orów. I już mówię, co nastało. Ogółem starałem się kopać, raczej rzadko walczyłem z mobami, raczej starałem się kopać. Często drabinki były bardzo szybko, czasami się zdarzało nie, ale często było szybko. O właśnie, obora jest już gotowa. Zobaczymy, jak wygląda. Fajnie, bo jest większa. No. Drabinki znajdowałem często dość szybko. Dziur akurat nie było za dużo. Trochę było, ale nie było ich za dużo. Iridium napotykałem od poziomów dwudziestych już. Też jeden był stwór z tym iridiumowym. A, to było oczywiście do drugiej. Dobrze, zostawię te wszystkie rzeczy. To rozbijemy. To mogę od razu wziąć. Przepalimy sobie. A to zaniesiemy od razu. No, no i znajdowałem tych stworów, jednego stwora i iridonowe grudki. Też były jakieś tam dwa poziomy i to z rzędu, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty, gdzie był prezent. Okej, będzie do Community Center.
I ostatecznie, to zaraz też powiem. Dobra, przenieśmy to. Wiem, że to mogę inaczej zrobić lepiej, ale niech będzie tak. Ok, tu nie mogę tego dać, niedobrze. Dodamy tu. No to tu będzie. A to może być tu. Wtedy i to będzie... No dobra, jedno, jedno straciłem, ale trudno. I skończyłem na poziomie trzydziestym czwartym. Już dużo lepiej. Szło całkiem nieźle, nie można powiedzieć. Były w dobrym humorze, faktycznie było nieźle. Dobra, przepalmy to. O. Niestety dzisiaj nie zrobimy nowej konewki już, dlatego że po prostu nie zdążymy. Chociaż może, gdybym sobie przygotował barsy, to co mogę dam do skrzyni. O, zachowam to sobie. Void Essence to jest quest dla Wizarda. A bo ja tu nic nie schowam. Miałem pełne skrzynie po brzegi. I dziś jest oczywiście ten. Zaniosę też... Ok, są sery, świetnie. Zaniosę też oczywiście prezent dla wybranki. Tym razem ametyst. Idziemy. Jeden. Niech będzie. Od razu w sumie będę mógł już kupić.
Dobrze, to najpierw w tą stronę. Trochę rzeczy dziś jest do zrobienia. Będę mógł świnie chyba kupić, czy tam co innego. Świetnie. Akurat mam to do tego. Jedna rzecz szybciej. Nie będę musiał się truflem już męczyć. A nie, nie tu, nie tu. To tu jest. Ach, przyniosłeś mi to. Otrzymujesz moją wdzięczność. I tysiąc złotych monet nagrody. Teraz idź. Ciekawe, jaki mam stopień teraz z Wizardem. Cztery serduszka już. To szybko coś biłem to. Iron Bar. Dla, dlatego Squida też mam. Mógłbym to wszystko dać, ale już trudno. Mam to następnymi dniami. Cztery tysiące i to jest koza. Niech będzie z niej. I to chyba tyle. Nie będę kupować na razie kaczki ani, ani tej. Ten sobie ćwiczy. Jest w domu. Jak dwa? Dwa dałem? Dobra, faktycznie dwa dałem. Nie wiem jakim sposobem, ale dobra. Nieważne. Do Clint'a i tak nie ma co iść na razie.
Do Community Center. O, jutro babci będzie trzeba dać. I po kolei. Tu dam w końcu tego grzybka. Tu dam ten strufel i tylko ten jeden kwiat zostanie. I tutaj też to trochę. Teraz tu. I zostaje nam tylko to. A tutaj też tylko to. Więc to właściwie jest na ukończeniu. Sprawdzę jeszcze tu, co mam. Ale tak, tutaj te kraby będą w końcu. Te rybki mam niektóre, te w połowie. A tutaj no to też sprawdzałem wszystko. Część się ukończy szybciej, część później. Dobra. Mamy gold barsy, ale nie ma tego, więc no tak słabo, nie zdobędziemy. Dzisiaj już nie ulepszymy. Ale okej. Trudno. Coś jest chociaż. Dobra, to kończę dzień. W sumie rybki mogłyby pójść do lodówki. Tak myślę. Coś tu jeszcze chyba nie, chyba wszystko.
Jutro będzie padać śnieg. Dobra. Gdzie tu mam squida? Tu jest. One są rzadkie. I proszę bardzo, mamy kuskę. Tą chyba jeszcze nie mogę. Tak, dokładnie. A, tylko akurat jeżeli chodzi o kozy, to chyba to tak nie działa. Kozy to chyba trzeba jednak kupić. Dobra, to na razie niech będzie jedna, nie potrzebuję więcej. Potem będę kupował. I tak w przyszłości będzie wszystko osobne dla zwierząt. <clears throat> Czyli plan jest taki, żeby w przyszłości w jednej oborze były kury, e, nie kury, tylko krowy, w drugiej kozy, w trzeciej świnie. Wszystkie dotykałem? Chyba tak. Jest dobrze. Jeszcze przed wiosną to się powiększy. Będzie trzeba.
No i teraz już będą takie nudne dni trochę. Za dużo już nie mam do roboty. Teraz będzie tylko ten festiwal za kilka dni, na który prezent przygotuję. Więc teraz te kilka dni to raczej nudne będą. Mogę ewentualnie myśleć o tworzeniu jakiejś tam budowli. Myślę, że to będzie dobre dla muzeum. Załatwimy dziś questy po prostu. Teraz tak, czy coś z tych rzeczy mogłoby pasować? Dobra. Wszyscy wydają się trochę bardziej szczęśliwi w weekendy. Nie sądzisz? Jestem w pracy siedem dni w tygodniu. No to prawda. Najpierw to. Hej, to jest Iron Bar, o który prosiłem. Wygląda obco. Znaczy obco? Nie, nie strong. Nie pamiętam. Perfekcyjnie. Dziękuję, K K Mehink. Doceniam to. Czasami myślę, jak skończyć w tym mieście. Najpierw dużo będzie do rozbijania. Chyba siedemdziesiąt tysięcy było na sześć iridionu. To naprawdę dobry wynik. Nie pamiętam, było albo siedemdziesiąt tysięcy, albo pięćdziesiąt, jakoś w tym przedziale, pięćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy. A już mamy niecałe trzysta, dwieście osiemdziesiąt. Znaczy dwadzieścia osiem. Ale to nadrobimy. Aha. Dobra.
Idzie do Clinta. Dodamy do muzeum to, co mogę. Tylko jedno mogę. Idziemy to po prostu na dwie tury. I teraz tak. No muszę niestety trochę rzeczy powywalać. Trochę sprytnie to można zrobić. No i ostatni. I znowu trzy iridionu. Świetnie. I wszystko jest miejsce. Jestem tu, żeby skolekcjonować Clinta zyski biznesowe. <clears throat> Tak, i teraz mogę to dodać wszystko. osiemnaście, trzydzieści sześć, a tu jest pięć, czyli czterdzieści jeden, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt i tutaj pięćdziesiąt siedem. Czyli jeszcze tylko trzy, czyli jeszcze tylko trzy eksponaty do sześćdziesięciu. Nie spodziewałem się, że tak szybko to zapełnię już w roku pierwszym. Tak naprawdę jest sześćdziesiąt dwa, tylko źle policzyłem. Ciekawe, czy coś jeszcze z domu mamy, co mógłbym dać. Może coś znajdziemy, może to szybciej zrobimy. Tej rzeczy chyba nie mogę dać akurat. Dobra, co my tu mamy? Dajmy mu tego squida, żeby się cieszył. Oczywiście nie ma go w domu.
Zobaczmy, co tu jest. Mało co. Dobrze, to ja będę już kończył powoli ten film. Wrócę sobie do domu, posprzątam ekwipunek, dokończę ten dzień, a my będziemy się widzieć w dwudziestym pierwszym dniu zimy. Zrobimy sobie wtedy następne. dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi. W pięćdziesiątym pierwszym filmie planuję dwu-, dni dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty. I właśnie, dajmy jej coś fajnego. Prezent urodzinowy, dziękuję. I to tyle z tego filmu. Dziękuję za oglądanie. Liczę, że ten film Wam się podobał. I widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.